Cześć, witajcie. Dziś rozpakujemy sobie trzy paczuszki, w których będą dwie ładowarki uniwersalne i jedna latareczka. No i zaraz sobie spróbujemy coś z tego otworzyć. Zaczniemy od tej najdroższej ładowarki, najbardziej uniwersalnej, najlepszej w sumie. Jak widzimy, jest to Nitecore D dwa. Ładowarka, jak wi-, jak widać. Możemy ładować bardzo różne ogniwa o różnych rozmiarach. Mniej więcej to jest od szesnaście trzysta czterdzieści aż po dwadzieścia sześć sześćset pięćdziesiąt, czyli dosyć duża amplituda. No, ogólnie rozmiary widzimy A A, trzy razy A i nawet cztery razy A. Mamy skróconą instrukcję, no ale dobra, zobaczmy, co kryje to pudełko. Może na wstępie powiem tylko, że ładowarka ta kosztuje wraz z przesyłką piętnaście przecinek siedem dolara, co jest na chwilę obecną to jest prawie sześćdziesiąt złotych, czyli nie jest tania, ale jest bardzo uniwersalna. Jak widzimy, zapakowana dosyć solidnie w kartonik. Mamy jeszcze jakieś hmm, pewnie gwarancja, no dokładnie, serwis. Mhm, gwarancja. I tu mamy instrukcję po chińsku. I z drugiej strony jest jeszcze język angielski, czyli nie ma jakiejś tragedii. Dobra, sobie odłożymy na boczek. No jak widzimy, jest to taka, no, stosunkowo prosta ładowarka, by się wydawało. Możemy, mamy tylko dwa pola. Yy, możemy różnej długości tutaj ogniwa sobie włożyć. Być może i takie paluszki też naładujemy. Sprawdzimy też, proszę, chiński akumulatorek. Ładowarka ta się charakteryzuje tym, że może pracować całkowicie w trybie automatycznym, czyli ona nam wykryje, jakie ogniwo włożyliśmy, jak, jaki jest stopień jego naładowania, wykryje nam też czas i zakończy w odpowiednim czasie ładowanie. Co jeszcze? Tu mamy wyświetlacz, na którym będzie szło zobaczyć postęp ładowania. Mało tego, oby, obydwie komory do ładowania mogą ładować niezależnie. Mogą być to całkowicie dwa różne ogniwa o różnym stopniu rozładowania i to zostanie elegancko tutaj naładowane. Jak widzimy, mamy wtyk do zasilacza. No i jest jeszcze dwanaście woltów bodajże gniazdeczko i dwa przyciski z boku do wyboru trybu. Mhm. Tu mamy wybór trybu i jeszcze jakiś wybór gniazda. Dobra, zerknijmy sobie teraz na ładowarkę numer dwa.
Jak widać, konstrukcja jest troszeczkę skromniejsza, porównując, to jest ultrafire. Znowu tu jest taka zaleta, iż jeszcze ma, no nie wiem na jakie baterie, ale jakieś małe paluszki można ładować poprzecznie. Jedne w pionie, drugie, drugie poziomo. Też mamy regulowany, ale skok, jak widać, jest już troszeczkę mniejszy. Chyba maksymalne ogniwo, jakie będzie można załadować, będzie troszeczkę mniejszych rozmiarów. Ta jest bardzo tania ładowareczka, ona kosztuje sześć dolarów, nawet niecałe, obecnie ceny poszły bardzo w dół. Także jeżeli ktoś tylko ma tam sobie latarkę zwykłą, taką jak teraz rozpakujemy i chce tylko ją ładować, to mu to w zupełności wystarczy. Jeżeli ktoś często ładuje, ma dużo urządzeń do ładowania, może zainwestować w to droższe urządzenie. Zobaczmy sobie właśnie jedną z takich latarek, którą można też sobie do takiego zestawu zamówić. Proszę, tu mamy Convoya C dwa i w środku właśnie, no teraz nie ma, ale jest jedno ogniwo osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, do tego wchodzi, no, które właśnie wymaga, powiedzmy, albo takiej ładowarki, a jak ktoś chce mieć bardziej profesjonalną, to ta się sprawdzi yy, idealnie. Ta naprawdę jest dosyć renomowana, jest droższa, ale jeżeli ktoś ma więcej latarek, naprawdę polecam to urządzenie. Dobra, to było na tyle. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, cześć.
No i proszę zobaczyć, teraz widzimy parametry ładowania. Jak można dostrzec, prąd ładowania był prawie pięćset miliamperów. Proszę, nawet przekroczyło teraz troszeczkę. Mamy też czas ładowania, już około minuty. Czyli tak bardzo inteligentna z tego co widać ładowareczka. Wszelkie procesy są monitorowane na bieżąco. Widać, ogniwo jest prawie że naładowane, ale urządzenie bardzo inteligentnie go doładuje do maksymalnej pojemności.